Cześć, z tej strony Ola, witam Cię serdecznie ponownie na kanale Sztuka Uniwersalna i zapraszam na kolejny odcinek z serii Kulturalnie, czyli najważniejsze premiery filmowe tego miesiąca. Chodzi dokładnie o miesiąc czerwiec. Tak jest, mamy już czerwiec. Także będziemy mówić o filmach, będziemy mówić o serialach, będziemy również mówić o wystawach artystycznych, e, czyli muzea, galerie. Przybliżę Wam dokładnie daty, e, nie daty, tylko to, jak funkcjonują teraz muzea, galerie, bo jak wiecie, wychodzimy powoli z kryzysu, yes! Także będziemy mogli śmigać spokojnie niedługo i oglądać wystawy. Od połowy czerwca bardzo ciekawa wystawa właśnie w Warszawie w pewnym muzeum. Jaka? No to się dowiecie z dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie o subskrybowaniu, to jest ten czas, żeby wcisnąć czerwony przycisk i być na bieżąco z nowymi filmami, a filmy zawsze w czwartki o osiemnastej się pojawiają. Zapraszam na odcinek z serii Kulturalnie. I żeby tradycji stało się zadość, to oczywiście zaczniemy sobie od premier filmowych tego miesiąca. Jeśli chodzi o filmy w czerwcu, to wybrałam takie dwie pozycje, które mnie szczególnie zafascynowały. I może to nie będą skrajne pozycje, ale na pewno różne, bo jedna z nich to dramat kryminał, a druga to komedia w stylu francuskim, francuskie kino, a zaczniemy sobie niechronologicznie. E, tym razem od końca przeskoczymy do dwudziestego szóstego czerwca, bo właśnie wtedy na ekrany wejdzie film Dramat kryminał w reżyserii Emerald Fennell i chodzi o film pod tytułem Obiecująca młoda kobieta. I może na początku przybliżę Wam, co zobaczyłam na tym trailerze, co mnie tak faktycznie zaintrygowało, oprócz tego, że trailer jest rzeczywiście bardzo fajnie zmontowany, bardzo dobrze dobrana jest muzyka i rzeczywiście po zobaczeniu traileru mamy taką ochotę zobaczyć ten film. Także od razu na początku Wam polecę, żeby ten trailer zobaczyć. A jeśli chodzi o właśnie co tam zobaczyłam, to zobaczyłam obiecującą młodą kobietę, która prowadzi podwójne życie, bo tak naprawdę Cassie, tutaj w tym wypadku tak nazywa się nasza główna bohaterka, grana przez Carey Mulligan, jest przez wszystkich uważana za taką obiecującą młodą kobietę, ale właśnie coś stało się takiego, że jej przyszłość uległa zmianie i że ona w taki sposób, a nie inny postępuje, prowadząc właśnie te podwójne, mroczne życie. A na czym ono polega? Słuchajcie, ona wychodzi do klubów, do barów w nocy i udaje, że upija się do nieprzytomności, ale tylko udaje i czeka, aż jakiś miły, sympatyczny pan się nią zaopiekuje. Oczywiście w takiej sytuacji, kiedy widzimy kogoś tak um, nieprzytomnego, no to wypadałoby po prostu mu pomóc i każdy normalny człowiek wsadziłby ym, do taksówki takiego kogoś albo nie wiem, odwiózł do domu, cokolwiek. Ale oczywiście panowie są chętni do zupełnie innych rzeczy, ym, jeśli chodzi o kobietę, która jest w takim półprzyto-, takim, w takim stanie półprzytomności. No i wiadomo, o co chodzi i dochodzi do tego momentu, że oni się w końcu znajdują w mieszkaniu albo znajdują się u niego czy u niej, już dokładnie tego nie potrafię określić i nagle się okazuje, że ona no nie jest w takim stanie, w jakim on myślał, że ta kobieta właśnie przy barze jest, czyli właściwie taka upita do nieprzytomności. E, no i w-, wydarzają się pewne sytuacje właśnie w jej życiu, które mm, zaważą na tej przyszłości, które mogą ten jej los odmienić, ale cała, cały wątek tego, mm, tego mrocznego, podwójnego życia jest niezwykle ciekawy i myślę, że to jest bardzo intrygująca pozycja i jedna chyba, i to jest chyba ta jedna pozycja, na którą ja naprawdę bardzo czekam w czerwcu, żeby ją zobaczyć. A jeśli chodzi o drugą propozycję filmową, którą mam Wam do polecenia, no to jest to propozycja, która pojawi się dziewiętnastego czerwca i tak jak już mówiłam na początku, jest to propozycja komediowa, komedia w stylu francuskim, a właściwie konkretnie francuska komedia pod tytułem Je suis là, w tłumaczeniu tu i teraz z hashtagiem na początku. Dlaczego z hashtagiem? Zaraz wszystko wytłumaczę, ale pozwólcie, pozwólcie, że najpierw przedstawię pokrótce fabułę. O co chodzi? Mamy głównego bohatera Stefana, który jest panem w średnim wieku o takim ustatkowanym, spokojnym życiu, żyje w zgodzie ze swoją ex-żoną, ma mm, dzieci, synów i em, generalnie wszystko jest okej. No i na Instagramie, na Instagramie poznaje pewną Koreankę o imieniu So. I oni mają ze sobą bardzo fajne flow, jeśli chodzi o te rozmowy i takie może mm, lekkie miłosne ekscytacje na Instagramie. Ym, więc rozmawiają ze sobą i So zaprasza go do siebie, do kraju kwitnącej wiśni, żeby przyjechał, przyleciał, ona oczywiście go odbierze. No więc on spontanicznie podejmuje decyzję, pakuje walizki, jedzie do Korei. I oczywiście na tym lotnisku tej e, So nie zastaje. E, no właśnie, czy uda mu się odnaleźć So? Nie wiadomo, trzeba obejrzeć film. Poza tym on zaczyna na tym lotnisku rozmawiać z różnymi ludźmi i dogadywać się z różnymi pracownikami lotniska i nawet chyba, bo on jest kucharzem i chyba nawet tym kucharzem tam na tym lotnisku przez moment będzie, a jego historia zaczyna obiegać cały świat właśnie w postaci e, hashtaga, hashtagu I am here, czyli jestem tutaj. No i on sam jakby zdobywa popularność takiego francuskiego kochanka. I myślę, że całkiem taka niezła, zagmatwana historia. No i czy uda mu się odnaleźć e, jego miłość instagramową, tego się dowiemy tylko i wyłącznie oglądając ten film. No dobrze, moi drodzy, i przechodzimy do tematów artystycznych, czyli muzeum, galerie, kiedy się otwierają, jak się otwierają i na jakich zasadach funkcjonują, bo te zasady są nieco zmienione, ale o tym za chwilę. Zaczniemy sobie od budynku M S N, czyli Muzeum Sztuki Nowoczesnej nad Wisłą, które to rozpoczęło mm, przygotowania do ponownego otwarcia i to otwarcie odbywa się etapami, czyli zaczęto od ponownego jakby w, ponownego wskrzeszenia pracy w biurach, a w połowie czerwca najprawdopodobniej zakończy się etapem otworzenia pawilonu nad Wisłą, czyli tego miejsca, które nas wszystkich fanów sztuki najbardziej interesuje, czyli miejsca, do którego możemy iść i kontemplować sztukę, wystawę, a najprawdopodobniej właśnie w połowie czerwca przywita nas tam wystawa pod tytułem Wiek półcienia – Sztuka w czasach planetarnej zmiany. Wiek półcienia – Sztuka w czasach planetarnej zmiany to taka ekspozycja ukazująca pracę z ostatnich pięciu dekad, prace skupiające się na obserwacji i wizualizacji przemian zachodzących na kuli ziemskiej. I cała ta wystawa nas prowokuje do dyskusji na temat e, zarządzania nieodwracalnym. Żyjemy w czasach planetarnej zmiany, która dotyczy nas wszystkich bez wyjątku i wpływa na różne dziedziny, sfery życia, także na sztukę, na jej produkcję, dystrybucję oraz na funkcję społeczną. Tytuł wystawy został zaczerpnięty z książki pod tytułem Upadek cywilizacji zachodniej – Spojrzenie z przyszłości, w której to właśnie główny bohater nazywa wiekiem półcienia naszą cywilizację, jakby patrząc na nią z przyszłości. Sztuka dysponuje bowiem szeregiem dziwnych narzędzi, których możemy użyć w celu wsłuchiwania się w pojawiające się na ziemi i niebie znaki. Gdy zawodzą powszechne narzędzia dialogu i perswazji, artyści umożliwiają taki skok w wyobraźni, bazując na emocjach, doprowadzają do konfrontacji z nieznanym i niezapowiedzianym. I od połowy czerwca serdecznie Was zapraszam właśnie na tą wystawę, ale na razie czekamy, zobaczymy, jak rozwinie się sytuacja w kraju. A przemieszczając się do dalszych budynków muzeum i galerii, no to chciałam Wam powiedzieć, że na przykład gmach Muzeum Narodowego w Warszawie jest otwarty w godzinach dziesiąta szesnasta od wtorku do niedzieli. Poniedziałki to są zazwyczaj te dni, które w ogóle są wyjęte, jeśli chodzi o funkcjonowanie takich instytucji jak muzea, galerie, no to w poniedziałki nieczynne. Tak się przyjęło, więc wtorek, niedziela mamy szansę odwiedzić Muzeum Narodowe dziesiąta szesnasta, przypominam. Także trochę inne są te godziny, no bo szesnasta wcześnie, no ale i oczywiście funkcjonują em, określone zasady zachowania higieny e, i regulamin. W salach może przebywać określona liczba osób, w salach wystawowych więcej niż dana liczba nie wejdzie, także warto sobie spojrzeć na regulamin na stronie, jak to wygląda. Wystawy czasowej na razie nie ma, natomiast te stałe ekspozycje malarstwa chociażby są jak najbardziej dostępne. I to samo tyczy się Zachęty, w warszawskiej Zachęty. Ona również jest otwarta, godziny to są dwunasta dwudziesta, natomiast w tym przypadku również wtorek, niedziela. I na przykład w Zachęcie znajdziecie teraz bardzo fajną wystawę, o której już wspominałam. Jest to wystawa Andrzeja Krause pod tytułem Lekcja fruwania.
A w sumie korzystając z okazji, że znajdujemy się nadal w takim domowym klimacie, czyli klimacie, który sprzyja jak najbardziej oglądaniu filmów i seriali, no to chciałam Wam jeszcze tutaj polecić dwa seriale w dzisiejszym odcinku. Jeden z nich, o jednym z nich wspominałam już w karcie Społeczność, w społecznościach na YouTubie tutaj, ale może komuś umknęło, nie zwrócił uwagi na ten obrazek niezwykle kolorowy, a pomyślałam, że to jest na tyle fajna, super em, pozycja, że warto ją tutaj uwzględnić, a mianowicie chodzi o bajkę dla dorosłych pod tytułem The Midnight Gospel. I twórcą tej psychodelicznej, filozoficznej bajki jest między innymi jeden z twórców Pory na przygodę. No ale Pora na przygodę to ewidentnie bajka dla dzieci, a The Midnight Gospel to jest psychodeliczna bajka w takim trippy klimacie, szczególnie dla dorosłych, także dzieciakom oglądać tego nie polecam. Natomiast polecam po każdym odcinku zrobić sobie przerwę i się zastanowić, bo tam są tematy naprawdę mocno egzystencjalne poruszane i bardzo to jest głębokie tak naprawdę, oprawione w moim zdaniem przegenialną grafikę, mm, dialogi e, i co jeszcze? I co jeszcze? A, no fabuła. Generalnie fabuła to mamy głównego bohatera naszego Clancy. Clancy taki wręcz hippies, e, nagi hippies w kapeluszu, który posiada tak zwany symulator multiversum, czyli dzięki temu symulatorowi przenosi się w różne wszechświaty i podróżuje tam, a podróżuje tam w celu, słuchajcie, nagrywania podcastu. Podcastu, którego może niewiele osób słucha, takiego podcastu, który jest emitowany w kosmosie, ale rzeczywiście bardzo ciekawe dialogi i rozmowy wychodzą podczas nagrywania przez Clancy'ego tego właśnie podcastu. Gorąco Was zachęcam do oglądania, bo jest to taki humor w połączeniu z czymś naprawdę bardzo głębokim, humor nietuzinkowy, także no, bardzo często jest, trzeba szybko łapać pewne wątki, bo nie, nie, za bardzo też nie... Nie, nie to, że nie polecam Wam myśleć podczas oglądania tej bajki, ale myślę, że on jest, ten humor jest na tyle absurdalny, że może nawet warto parę razy obejrzeć jeden odcinek, żeby za jednym razem wynieść tą dawkę humorystyczną, a za drugim razem tą filozoficzną. No nie wiem, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli ktoś oglądał, to dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Dla mnie warstwa artystyczna tego serialu i ogólnie te klimaty totalnie przepadłam. A za drugi serial, który tutaj Wam polecę teraz do obejrzenia, to mnie chyba zabijecie i nie żartuję, <laughs> dlatego że jak już zaczniecie oglądać, to przepadniecie tak jak ja, a serial składa się z sześciu serii, czyli dziewięćdziesięciu odcinków. Nie jest to mało, dziewięćdziesiąt odcinków do obejrzenia, no powiem Wam, ja jeszcze nie skończyłam, ale serdecznie Wam polecam, bo to jest naprawdę dobry serial. A o jakim serialu mowa? To jest dramat sądowy, amerykański serial pod tytułem How to Get Away with Murder, czyli sposób na morderstwo. I jeśli miałabym przybliżyć fabułę, a wątków w tym serialu i właśnie Morderstw jest różnych bardzo wiele, także no po prostu ten serial jest niesamowity pod tym względem, że on zatrzymuje naszą uwagę, słuchajcie. dziewięćdziesiąt odcinków, a to się naprawdę chce oglądać. Ja co wieczór sobie odpalam i trzy odcinki i totalnie przepadam i po prostu lecę z tym dalej do tych dziewięćdziesięciu, bo ta szósta seria to już jest taka finałowa, na której jestem, nie pamiętam, chyba na trzeciej. Dobrze, ale wróćmy do fabuły. Fabuła toczy się wokół postaci właściwie bardzo wybitnej, dobrej pani prawnik Annalise Keating. I właśnie Annalise Keating wykłada na uniwersytecie, ma swoją grupę studentów, którzy dla niej pracują, ponieważ to jest takie wyróżnienie, że pośród grupy uczniów, którzy normalnie się uczą, ona również wybiera sobie takich partnerów do, normalnie do rozpraw na sali sądowej. I to jest bardzo duże wyróżnienie właśnie dla studentów. No i ona jest kobietą, która jest tak naprawdę w głębi serca bardzo dobra, ale ma dużo tam gdzieś zaszczepionych traum z przeszłości, między innymi strata dziecka. No dobrze, już nie będę może spoilerować, ale ona sobie z tym wszystkim musi poradzić, a jednocześnie jest taką osobą, która bardzo dużo chce dać, a może nie do końca jest odebrana ze strony społeczeństwa, któremu daje, w ten sposób, że ona chce dać, bardziej jest przez nich wszystkich obrzucana błotem, że to jest jej wina, jej wina, jej wina. A tak naprawdę no, bardzo ciekawa osobowość, też bardzo dobrze, ciekawie zbudowane charaktery, z tego względu warto zobaczyć ten serial, bo się po prostu utożsamiamy z tymi bohaterami, każdy z nich jest inny, szczególnie jeśli chodzi o tą grupę studentów i tam te wszystkie wątki tego morderstwa. E, no, zabijecie mnie dosłownie za ten serial, ale musiałam go Wam tutaj polecić. Wiem, że nie jest nowy, ale myślę, że po prostu warto wspominać o dobrych rzeczach, a to jest dobry serial. I jeżeli odcinek z serii Kulturalnie Ci się podobał, to oczywiście wiesz co robić. Zostawiaj łapkę w górę i subskrypcję, żebyś był na bieżąco z nowymi filmami. Pamiętaj, że na kanale jest bardzo dużo inspirujących filmów, także zachęcam do oglądania. A jeżeli masz jeszcze jakieś propozycje do dodania od siebie, jeśli chodzi o filmy, o rzeczy takie kulturalne, które możemy, których możemy doświadczyć, które są warte uwagi, no to koniecznie dawaj znać w komentarzu, czekam i widzimy się w czwartek o osiemnastej za tydzień. Niech sztuka będzie z Tobą.